Chwała niech będzie Wszechmogącemu Bogu, a wam pokój, bracia i siostry. Jeszcze krótko podzielę się Bożym Słowem. Przypomnę kilka Bożych obietnic, które płyną z błogosławieństwa krzyża Golgoty. Śmierć Chrystusa, ukrzyżowanie Jego, największa zbrodnia i największa hańba ludzkości. A z drugiej strony największe błogosławieństwo płynące dla nas. Śmierć Chrystusa jest zwycięstwem. Ona jest, to jest większe niż zmartwychwstanie. Zmartwychwstanie jest efektem zwycięstwa, jest triumfem. Przypomnę parę obietnic Bożych. Kiedy czytamy w Ewangelii Jana w dziewiętnastym rozdziale, trzydziestym wersecie, kiedy Pan Jezus umiera na Golgocie, na krzyżu, a Jezus, a gdy Jezus skosztował octu, rzekł: wykonało się. I skłoniwszy głowę, oddał ducha. Wykonało się. Zwycięstwo dokonało na Golgocie. W liście do Hebrajczyków parę wersetów Bożego Słowa, parę obietnic, które dadzą, dają nam błogosławieństwo z krzyża Golgoty. List do Hebrajczyków, <clears throat> drugi rozdział, czternasty werset. Skoro zaś dzieci mają udział we krwi i w ciele, więc i on również miał w nich udział, aby przez śmierć zniszczyć tego, który miał władzę nad śmiercią, to jest diabła. Przez swoją śmierć Chrystus odniósł zwycięstwo nad diabłem. Zniszczył diabła, jak napisano. Chrystus przez swoją śmierć wykonało się jego zwycięstwo. W liście, może jeszcze parę fragmentów Bożego Słowa przeczytam, chociaż bardzo dużo jest wersetów mówiących, co krzyż znaczy dla nas, dla Chrystusa, dla Boga. Ja tylko kilka tak przypomnę. W liście do Efezjan, drugi rozdział, może od piętnastego wersetu. On zniósł zakon przykazań i przepisów, aby czyniąc pokój, stworzyć w sobie samym z dwóch jednego nowego człowieka i pojednać obydwóch z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, zniweczywszy na nim nieprzyjaźń. Wspaniałe Boże Słowo. Do czasów, zanim Chrystus przyszedł na tą ziemię, świat był podzielony jakby na dwie części. Na Izraela i na pogan. Dzisiaj jest Izrael Są poganie, jest Kościół. Chrześcijanie. Mówię na myśli nowotestamentowi chrześcijanie. Dzisiaj w Kościele Pan Bóg pojednał. Dał jedną Ewangelię, która daje zbawienie. Nie ma dwóch Ewangelii. Jedna Ewangelia dla Judeo-chrześcijan, druga Ewangelia dla poganów chrześcijan. Jest jedna Ewangelia, która łączy nas i Żydów, i pogan. Łączy jedno. Łączy w Kościół. Ciało Chrystusa. Czyli Izrael jest, jego historia, dalej można kiedyś na ten temat coś powiem, to Kościół katolicki, on wprowadził tę Ewangelię zastępstwa. My nie przyjmujemy, ona nie jest biblijna, że to dzisiaj Kościół jest Izraelem. To nieprawda. Izrael pozostał Izraelem. Kościół jest Kościołem. Ale każdy, który uwierzy w Jezusa jako w Mesjasza, jest chrześcijaninem. Czy on jest Hebrajczykiem, czy on jest poganinem. Gdy uwierzy w Chrystusa, staje się częścią Kościoła. I to jest piękne słowo. On zniósł, on zniósł zakon przykazań i przepisów, które robiły tę różnicę, rozdzielenie. Przez krzyż pojednał obydwóch w ciele, w Chrystusie. Jest wielkie błogosławieństwo, które płynie dla nas. To jesteśmy z pogan, które brat Stanisław wspominał, jako dziczki jesteśmy wszczepione w to szlachetne drzewo, abyśmy mieli udział, brali te Boże obietnice, które były dane dla Izraela, też jako Kościół możemy z nich brać, z nich brać błogosławieństwo do naszego życia. W liście do Rzymian, piękne słowo, trzeci rozdział, może od dwudziestego piątego wersetu. Którego Bóg, Chrystusa, ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną przez wiarę, dla okazania sprawiedliwości swojej przez to, że w cierpliwości Bożej pobłażliwie odnosił do przedtem popełnionych grzechów, dla okazania sprawiedliwości swojej w teraźniejszym czasie, aby On sam był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, który wierzy w Jezusa. To Jezus, jak napisano, stał się tą ofiarą przebłagalną przez przelaną swoją krew, która jest skuteczna przez wiarę, okazać sprawiedliwość, usprawiedliwiającym tego, który wierzy w Jezusa.
który oddał Jemu swoje życie, który postanowił Jemu służyć. W piątym rozdziale, ósmy werset. Bóg zazdaje, Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. I jeszcze jeden werset Bożego Słowa. Nie będę przedłużał, tylko dzielić się krótko Słowem Bożym, ale niech te Boże Słowo, te Boże obietnice wlewają błogosławieństwo w nasze życie i dają pragnienie służyć Chrystusowi, widząc cenę, jaką za nas zapłacił. W Księdze Objawienia, w piątym rozdziale, dziewiątego wersetu, dziewiąty, dziesiąty werset. I zaśpiewali nową pieśń tej treści. Godzien jesteś wziąć księgę i zdjąć jej pieczęcie, ponieważ zostałeś zabity i odkupiłeś dla Boga krwią swoją ludzi z każdego plemienia i języka i ludu i narodu. I uczyniłeś z nich dla Boga naszego ród królewski i kapłanów, będą królować na ziemi. Co czynił Chrystus dla nas? Krzyż Golgota. Został zabity, aby odkupić swą krwią lud swój. Napisano wszystkiego plemienia, języka, ludu i narodu. Uczynił dla Boga ród królewski, kapłanów i będą z nim królować na ziemi. I tak patrzyłem na oblubienicę, na jej dalsze, potem przez objawienie. Kiedy przyjdzie ten moment, kiedy Izrael powie: błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim, i wtedy cały Izrael się nawróci. Przyjdzie Pan i będzie rządził w Jeruzalem. To jest mowa o tysiącletnim królestwie. Może nie będę rozszerzał tego tematu, ale pewne myśli przekażę. Tam ktoś będzie z Panem. Będzie Jego oblubienica. Kiedy jest Nowe Jeruzalem niebiańskie, tam będzie z nim Jego oblubienica. Będzie sprawował. Będzie władza. Będzie błogosławieństwo. Zresztą w tym czasie yy, przez Izrael będzie rozchodzić się poznanie Pana. Poznanie Boga, poznanie Jego Słowa. Może kiedyś na tym bardziej wspomnę, mówiąc to przy Słowo Boże. Ale oblubienica będzie z Chrystusem. Jako ta arystokracja. Może taki wyraz. Ci, którzy będą z Nim panować. Dzisiaj poniżana. Dzisiaj nieuznana. Dzisiaj przez świat nierozumiana. Przez wielu ludzi nieakceptowana. Po prostu coś im nie odpowiada. Droga krzyża, uniżenia jest trudna dla ludzi. Ale tam idzie oblubienica. Idzie prawdziwy Kościół. Ale tam w niebie Będzie uznana, będzie z Chrystusem. Będzie, te zaślubiny będą mieć miejsce na powietrzu. Tam będzie potem zawsze z Panem i wszędzie. Dalej potoczy się historia, też historia Izraela, świata, ale oblubienica będzie zawsze z nim. To Chrystus dokonał przez swoją śmierć na Golgocie, przez przelanie swojej krwi. Drogi bracie i siostro, jakie jest błogosławieństwo. Wspominamy śmierć pańską. Wspominamy te wszystkie cudowne obietnice, które Bóg obiecał w Chrystusie, które dał przez wiarę w Chrystusa. Kościele, godnie reprezentuj swojego oblubieńca. Służ Jemu całym swoim sercem. Kochaj Jego całym swoim sercem. Uwielbiaj Jego imię. Służ Jemu. On przez swoją śmierć wykupił mnie i ciebie. Wykupił od grzesznego postępowania. On zwyciężył śmierć i daje tobie siły, aby odnosić zwycięstwo nad diabłem, nad mocami ciemności. To czyni Chrystus, wszystko Chrystus. On nas pojednał. Kiedy pojednał nas w jednym ciele. Wszystkich. Bez znaczenia, nie ma różnicy. Jedni drugich nie mogą, ani, nie mogą pogardzać, ani poniżać. Nie mogą tak czynić, jeżeli jesteśmy w Kościele. Jesteśmy naprawdę chrześcijaninami nowotestamentowymi, zrodzonymi z Boga. Mówię o takich chrześcijanach, nie nominalnych. Wszyscy jesteśmy jedno. Służymy Chrystusowi Panu. On to wszystko uczynił dla nas przez Golgotę. Pomyślmy o tych cudownych Bożych błogosławieństwach, które są przez śmierć Chrystusa, przez Jego zwycięstwo na Golgocie. Amen.